Dzień dobry wam. Witam was. Z tej strony LoczeQQ Gaming. A nie, przepraszam. Ja już nie jestem LoczeQQ Gaming. To już przeszłość. Dzień dobry. Nazywam się LoczeQQ. Witam was na moim nowym kanale. Witam was bardzo serdecznie. Jeszcze jak. Dzisiaj musimy się zapoznać. No to co? Trzeba coś o sobie opowiedzieć. Trochę już siedzę na tym YouTubie, coś tam nagrywałem, ale to były porażki. Nawet już stary kanał to już po prostu olałem. Jestem strasznie leniwym człowiekiem, więc nawet nie miałem co dalej go nagrywać. Już miałem strasznie małe zasięgi. Już tak ten kanał to była porażka. Ale trzeba zacząć wszystko od nowa. Więc opowiem kilka rzeczy, co na tym kanale się znajdzie. Na tym kanale przeważnie będą gry. No bo jakby inaczej. Nie. Filmy nie powinny się zbyt często pojawiać, ale streamować głównie chciałbym na tym kanale streamować. No. Fajnie, co? Nie, nie fajnie. No w sumie fajnie, w końcu. W końcu przecież miałem na starym kanale miałem często nagrywać, ale jak to ja? Nie udało mi się nagrywać na starym kanale. Musiałem zacząć na nowym kanale nagrywać. A szkoda, no ale wszystko trzeba od początku. Coś się kończy, coś zaczyna. A pierdziel. Dobra. Na kanale chyba nie będzie się pojawiać Fortnite, bo nie lubię tej gry. Trochę na nią też, mało na nią wydałem, całe szczęście. No ale... Skupiałem się prędzej na grze niż mówieniem wam o mnie i o tym, co się będzie tutaj działo. Co innego mogę powiedzieć. Będą tu gry przede wszystkim częste. Może raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, a może najczęściej będą streamy z gierek. Dziękuję. Dziękuję ci, kolego.
Dobra. Chcę na pewno często grać w jakieś gry. Dlaczego chcę często... Na pewno, dlaczego nie wiem. Kurde, nie mam pytań. Znów się zamotałem i skupiłem na grze. Oh. Przede wszystkim na starym kanale skończyłem, bo stary sprzęt, na którym, znaczy może nie stary sprzęt, ale przede wszystkim po prostu mój stary mikrofon mi się zepsuł. Oh, no, tak jak przed chwilą. Więc zapraszam was, może dzisiaj coś się jeszcze pojawi. Mam nadzieję, że zostaniecie przynajmniej ze mną. Ten film i tak jest porażką, ale każdy mój film kończy się porażką. Więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Cześć!